Jesteś absolwentem, który wkracza na rynek pracy? Śmiało, nie czekaj na idealne zatrudnienie, bo możesz się trochę zasiedzieć. Doradca zawodowy ci pomoże.
Dużą bolączką dla ludzi poszukujących pracy jest to, że jak przyjdą do urzędu pracy, to nie wiedzą tak naprawdę, gdzie mają iść, kogo pytać i o co. Jest na to jakieś rozwiązanie?
Jeżeli chodzi o osoby do trzydziestego roku życia, czyli te osoby młode, które poszukują pracy lub będą się rejestrować jako osoby bezrobotne, będą obsługiwane przez jedną osobę, przez, cały, przez całą usługę, którą świadczy dla nich Urząd Pracy.
Pracownik Powiatowego Urzędu Pracy doradzi, gdzie szukać pracy, jak rozwijać zdobyte umiejętności i wrodzone predyspozycje. Podpowie też, jak się dobrze zareklamować. Dokumenty takie jak C V czy list motywacyjny, tworzone własnymi słowami, są bardziej autentyczne i wyróżnią cię spośród setek gotowych wzorów. Potencjalny pracodawca z pewnością to doceni.
Chcielibyśmy tu jako Urząd Pracy zwrócić uwagę absolwentom, dorosłym absolwentom, że jeżeli nie podejmą, nie podejmują studiów albo nie podejmą pracy w tym najbliższym czasie, to proszę zwrócić uwagę na świadczenia zdrowotne, które mogą spowodować, że osoba nie jest ubezpieczona i to mo- może się po prostu okazać u lekarza, że są pewnego rodzaju problemy. No.
Kiedy powinni się zgłosić?
Jeżeli ktoś w tym momencie jeszcze nie ma sprecyzowanych planów co do studiów, jeżeli ktoś w tym momencie poszukuje pracy i ma trudności z poszukiwaniem pracy, warto już teraz przyjść w sierpniu, nie czekać na wrzesień, bo we wrześniu rzeczywiście pojawia się dużo więcej osób. Natomiast w sierpniu może swobodnie przyjść do Urzędu Pracy, porozmawiać, yy, zostać osobą zarejestrowaną, przekażemy, jakie ma przysługują mu uprawnienia, zostanie objęty też ubezpieczeniem. Natomiast też mu na pewno zaproponujemy różnego rodzaju nowe formy, z których mógłby skorzystać, z których mógłby się dokształcić, w których mógłby, moglibyśmy dofinansować pewne aspekty jego życia, przyszłego życia zawodowego.
Od pierwszego czerwca obowiązuje nowa ustawa, dzięki której wzrosły wynagrodzenia za staż, a tak zwany okres stażowy został skrócony.
W tym momencie jest to około dwa tysiące siedemset złotych brutto dla osoby, która ten staż rozpoczyna. Staż w tym momencie, który oferuję, ponieważ od nowego roku to będzie już inaczej, jest to trzymiesięczny staż, ale też w tym momencie ten trzymiesięczny staż łączy się z trzymiesięcznym zatrudnieniem tej osoby, przynajmniej powinno to wystąpić trzymiesięczne zatrudnienie.
Osoby nieletnie, które chcą podjąć pracę, mają taką możliwość. Wypłata w młodym wieku jest możliwa. Liczą się przede wszystkim chęci.
Urząd Pracy obsługuje przede wszystkim osoby, które ukończyły osiemnasty rok życia, więc tutaj jest potrzebne to ukończenie, żeby z nami podjąć współpracę. Natomiast co do pracy na otwartym rynku pracy, to już można od szesnastego roku życia, oczywiście za zgodą rodziców, w pewnym ograniczonym czasie pracy, pod pewnymi warunkami, które dla każdej branży są nieco inne. Warto się po prostu zorientować i zapytać. Tutaj polecam też informacje w W Państwowej Inspekcji Pracy.
Młodszy czy starszy, ważne, by nie spocząć na laurach. W przeciwnym razie powrót na rynek pracy lub chęć podjęcia zatrudnienia będzie zdecydowanie trudniejsza. Praca przynosi wzbogacenie nie tylko materialne, ale także osobiste.